Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku z serii programowania funkcyjnego w JavaScriptie i tym razem opowiem Ci o Factory Functions, czyli inaczej mówiąc fabrykach. Słowem wstępu warto powiedzieć, że z tego typu funkcji z pewnością już niejednokrotnie korzystałeś, ponieważ fabrykami nazywamy funkcje, które zwracają jakiś obiekt. Nie zmienia to jednak faktu, że bardziej świadome ich wykorzystanie jest bardzo przydatne w przypadku programowania funkcyjnego. I na ten moment nie ma powodu, abyśmy to przedłużali, więc przejdźmy już do przykładu. Całkiem możliwe, że pierwszą rzeczą, która przychodzi Ci do głowy w momencie, gdy mówimy o tworzeniu obiektów, są klasy. I jest to jak najbardziej dobre skojarzenie, ponieważ właśnie do tego wykorzystujemy klasy. Natomiast fabryki stanowią pewnego rodzaju alternatywę, która po prostu jest dla nas dostępna w JavaScripcie i często sprawdza się w tym zadaniu po prostu lepiej. Żebyśmy mogli zobaczyć różnicę, proponuję, abyśmy stworzyli sobie tą klasę. Będzie ona zawierać właściwość items, wewnątrz której będziemy przechowywać elementy tej listy i poza tym potrzebujemy dwóch metod. Pierwsza z nich służy do dodawania elementów do tablicy, a druga do pobierania wszystkich elementów. Teraz, aby na podstawie tej klasy utworzyć obiekt, odwołujemy się do konstruktora tej klasy, wykorzystując słowo kluczowe new. Na tym etapie mamy w zasadzie wszystko, czego nam trzeba do tego, aby dodawać nowe elementy do tej listy oraz następnie pobierać je wszystkie. Na tym etapie jedną z najczęściej powtarzanych wad tego rozwiązania jest brak możliwości enkapsulacji czy też hermetyzacji właściwości i metod. A w prostych słowach oznacza to mniej więcej tyle, że po prostu na zewnątrz klasy mamy dostęp do właściwości tej klasy. Swoją drogą jako ciekawostkę możesz potraktować fakt, że już teraz na trzecim etapie procesu T C trzydzieści dziewięć znajduje się propozycja implementacji prywatnych właściwości klas, natomiast w momencie nagrywania tego filmu tego typu rozwiązanie zdecydowanie nie jest rekomendowane do wykorzystania na produkcji. Tak jak widzisz, oznaczenie prywatnej właściwości sprowadzałoby się do umieszczenia hasza przed nazwą tej właściwości. Nie zmienia to jednak faktu, że na ten moment możemy jasno stwierdzić, że tego typu opcja nie wchodzi w grę i mamy tutaj jasny minus zastosowania klas. Drugim minusem jest to oto słowo, czyli słowo kluczowe this. Jak doskonale wiesz, to na co wskazuje nie zawsze jest takie oczywiste, jak mogłoby się wydawać i jednocześnie też mamy wiele różnych mechanizmów, które pomagają nam sobie z tym radzić, ale nie zmienia to jednak faktu, że często generuje to różne problemy. I przykładem takiego problemu jest moment, w którym w naszej aplikacji pojawiłby się na przykład button. Po jego kliknięciu chcielibyśmy wyświetlić listę naszych elementów, więc po prostu jako callback przekazuję tutaj metodę naszego obiektu. Teraz tylko, żeby zobaczyć, na czym polega błąd, wyświetlimy sobie tutaj console log w tym miejscu.
No i teraz po przejściu do naszej aplikacji przygotowałem tutaj nasz button, który możemy kliknąć i po jego kliknięciu otrzymujemy w konsoli undefined. Wynika to oczywiście z tego, że w tym momencie słowo kluczowe this na pewno nie wskazuje na instancję naszego obiektu. I tak jak powiedziałem wcześniej, mamy naprawdę wiele sposobów, aby sobie z tym poradzić i jednym z nich jest wykorzystanie metody bind. Tutaj możemy do niej przekazać nasz obiekt, no i teraz wszystko powinno być w porządku. Ostatecznie nie zmienia to jednak faktu, że jest to kolejny minus zastosowania klas, a konkretnie chodzi o to, że musimy tutaj polegać na słowie kluczowym this. Dodam tylko, że na ten moment ignoruj proszę ten błąd, który wyświetla się tutaj, ponieważ dotyczy on bezpośrednio rozszerzenia Quokka kropka J S, z którego korzystam w celu wyświetlania tych elementów. Na ten moment to już nam nie będzie potrzebne. Teraz proponuję, abyśmy zobaczyli, jak to wygląda w przypadku fabryki. I przypominam, fabryką nazywamy funkcję, która zwraca jakiś obiekt. Tutaj mamy najprostszy przykład takiej fabryki, bo teraz w momencie, gdy wykonamy tą funkcję, otrzymujemy faktycznie obiekt. Zatem nasza definicja jest tutaj wypełniona. Funkcja, która zwraca nowy obiekt. I tutaj muszę jeszcze podkreślić, że w razie gdybyś nie był tego świadomy, to w przypadku funkcji strzałkowych mamy do czynienia z niejawnym zwracaniem wartości. Inaczej mówiąc, jeżeli nie określimy ciała tej funkcji, to wydarzenie, które zostanie do niej przypisane, zostanie od razu z niej zwrócone. Patrząc teraz na przykład, jeżeli tutaj zapisalibyśmy jakiś tekst, to wartością, która będzie zwrócona z tej funkcji, będzie ciąg znaków test. W przypadku obiektów należy jednak pamiętać o tym, że aby tutaj nie było żadnego błędu składni, musimy ten obiekt umieścić w dodatkowym nawiasie. Dzięki temu faktycznie wszystko jest tutaj w porządku. No ale nic nam na razie po takim przykładzie, skoro mamy do odzwierciedlenia całą naszą listę. Więc stwórzmy teraz nową funkcję, która również będzie pełnić rolę fabryki i analogicznie jak nasza klasa będzie posiadać właściwość items, przy czym konkretnie w tym przypadku nie jest to właściwość, tylko po prostu zmienna umieszczona w zakresie tej funkcji. Aby teraz wypełnić definicję naszej fabryki, musimy z niej zwrócić obiekt. W związku z tym zwracam teraz nowy obiekt zawierający dwie metody. AddItem, której zadaniem jest dodanie nowego elementu do tablicy, oraz metodę getItems, która zwraca wszystkie elementy. I teraz możemy wykorzystać tą funkcję i utworzyć na jej podstawie nowy obiekt. Jak widzisz, mamy tutaj nasze metody, więc możemy z nich teraz skorzystać. Zatem odwołuję się tutaj do metody addItem i teraz na naszej liście pojawił się już ten element. Musimy tylko wykonać metodę getItems.
Na tym etapie warto jednak zwrócić uwagę na fakt, że wykorzystaliśmy tutaj mechanizm, który określamy mianem closure, czyli domknięcia. Aby w pełni świadomie korzystać z Factory Functions, zdecydowanie powinieneś dobrze rozumieć, w jaki sposób działa zakres oraz w jaki sposób działa mechanizm domknięcia. I tak się składa, że w tym momencie mogę odesłać Cię do całej serii filmów, która w tym momencie powinna pojawić się w prawym górnym rogu ekranu, podczas której w ciągu kilku minut wyjaśnię Ci wszystko na temat domknięć oraz tego, jak działa zakres. A teraz w skrócie mówiąc, chodzi tutaj o to, że w tym miejscu wykonaliśmy funkcję list. Jej działanie w tej linii się zakończyło i w jego wyniku otrzymaliśmy nowy obiekt. Ostatecznie jednak ten obiekt dał nam do dyspozycji możliwość wykonania dwóch metod i jedną z nich wykonujemy właśnie tutaj. Ta metoda pozwala nam tutaj uzyskać dostęp do zmiennej, która znajduje się wewnątrz zakresu tej funkcji, zatem nie jest dostępna poza nią. Czyli jeżeli tutaj w jakiś sposób chcielibyśmy odczytać właściwość items, nie mielibyśmy takiej możliwości. Tak samo nie ma takiej opcji nawet gdybyśmy odwołali się do zwróconego obiektu. Właściwość ta cały czas jest ustawiona na undefined. Pomimo tego, wywołując tą funkcję, nadal mamy do niej dostęp ze względu właśnie na mechanizm domknięcia. Jego definicja mówi o momencie, w którym funkcja zapamiętuje, a następnie wykorzystuje swój leksykalny zakres, nawet w momencie, gdy jest wykonywana poza nim. Czyli inaczej mówiąc, w tym miejscu getItems ma dostęp do zmiennej items, natomiast w tym miejscu jest wywoływana poza tym zakresem, a pomimo tego nadal ma do niego dostęp. No i właśnie na tym polega cała magia domknięć. Aby to jednak było dla Ciebie bardziej jasne, o ile już takie nie jest, to raz jeszcze zdecydowanie odsyłam Cię do serii filmów na ten temat. A tymczasem warto jeszcze zwrócić uwagę na jeden mały fakt, który dokładnie mamy tutaj. Wspomniałem, że w tym miejscu nie mamy dostępu do naszej listy, więc uzyskaliśmy tutaj nic innego jak hermetyzację, czyli coś, czego aktualnie nie możemy uzyskać w przypadku klas. I swoją drogą tak mi się jeszcze przypomniało, że w momencie, gdy korzystamy z TypeScriptu, w przypadku klas z wykorzystaniem słowa kluczowego private możemy śmiało definiować zarówno prywatne metody, jak i właściwości. Ostatecznie jednak w przypadku fabryki mógłbyś jednak zwrócić uwagę na fakt, że mógłbym po prostu nadpisać właściwość na przykład addItem i dzięki temu popsułbym funkcję dodawania nowych rekordów. Faktycznie coś takiego miałoby miejsce i często chcemy się przed tym uchronić. Nawet nie tylko ze względu na fakt, że chcemy zablokować nadpisywanie metod, ale również na fakt, że w przypadku zwracanych obiektów często chcemy całkowicie zablokować ich mutowanie. No i takie coś możemy osiągnąć w miarę łatwo w przypadku niezagnieżdżonych obiektów, korzystając z metody free z klasy Object.
I dzięki temu, nawet pomimo tego, że w tym miejscu nadpisaliśmy właściwość addItem, to nadal nasza metoda jest dostępna. Jak widzisz, nowy element został tutaj poprawnie dodany, także wszystko jest w porządku. Podkreślam jednak fakt, że metoda freeze w tym miejscu dokonuje wyłącznie płytkiego zamrażania obiektów. W momencie, gdybyśmy mieli tutaj zagnieżdżone obiekty, musielibyśmy dokonać tak zwanego deep freeze, czyli techniki, która jest dostępna z wykorzystaniem zewnętrznych bibliotek lub ostatecznie moglibyśmy coś takiego napisać sami. Poza tym wszystkim mógłbyś zwrócić jeszcze tutaj uwagę na jeden mały fakt. Mianowicie za każdym razem, gdy utworzę tutaj nową instancję obiektu, to kopie tych wszystkich metod są dołączane do tych obiektów. I teraz pytanie, jak to się ma do kwestii wydajności, na którą tak często każdy z nas zwraca uwagę. W przypadku klas mamy naturalną zaletę tego, że w momencie, gdy dodajemy metodę, trafia ona do prototypu i jest dostępna z poziomu każdego tworzonego obiektu, natomiast nie jest do niego bezpośrednio dołączona. Okazuje się jednak, że tak długo, jeżeli nie chcemy utworzyć na przykład stu tysięcy takich obiektów, no to taki problem nas nie dotyczy. I wiem, że pozornie może wydawać się to przekazywaniem złych praktyk, ale naprawdę po prostu tak to działa. Sam przypomnij sobie sytuację, w której musisz utworzyć na przykład więcej niż, nie wiem, tysiąc albo dziesięć tysięcy obiektów. Ja akurat w przypadku webowych aplikacji spotykam się z takimi sytuacjami wyjątkowo rzadko, chyba że mam do czynienia na przykład z jakimś panelem administracyjnym, natomiast nie zmienia to faktu, że nawet takie sytuacje nawet nie zbliżają nas do progu wydajności. Na tego typu operacjach nawet w przypadku tak dużych operacji tracimy co najwyżej kilka milisekund. I ostatnią rzeczą, o której chciałbym wspomnieć w kontekście Factory Functions, jest fakt, że możemy wykorzystać je razem z kompozycją funkcji, o której zresztą również nagrałem oddzielny odcinek. Dzięki temu zyskujemy elastyczność, która nie jest dla nas dostępna przynajmniej w takim stopniu w momencie, gdy korzystamy z klas. Także jeżeli nie widziałeś jeszcze odcinka na temat kompozycji funkcji, serdecznie Cię do niego zapraszam. Zapraszam Cię również do obejrzenia pozostałych moich filmów oraz raz jeszcze przypominam, że moje filmy pogrupowane są w tematyczne playlisty, które pomogą Ci odnaleźć interesujące Cię tematy. Tymczasem dziękuję Ci za uwagę i mam nadzieję, że słyszymy się już za chwilę. Cześć!